Dzień dobry drodzy widzowie. sześć lat temu, tak to już sześć lat, wrzuciłem pierwszy film spontanicznie nagrany o tej suszarce. Potem, po dwóch latach użytkowania był kolejny z podsumowaniem, jak to się sprawuje, a przez kolejne lata pytaliście mnie w dziesiątkach komentarzy, w setkach komentarzy, jak ona się sprawuje, jak ona się sprawuje, jak ona się sprawuje. To jest ta sama suszarka po dokładnie sześciu latach. No i jest średnio, ale można to łatwo naprawić, co też już wiecie po tytule filmu, że dzisiaj będziemy ją naprawiać. A co się stało, to już opowiadam. Nasza suszarka do niedawna się bardzo dobrze sprawowała. W komentarzach piszecie, czy kurczy ubrania. Skurczyła nam może na palcach jednej ręki. Można policzyć rzeczy, które zostały skurczone w niej. Tak to się sprawuje, jak po- być powinno. Oczywiście regularnie czyszczona. Od niedawna stała się rzecz następująca. Posłuchajcie sobie. Dźwięk nie jest zbyt przyjazny, natomiast po uruchomieniu dość szybko mijał po jakiejś minucie, dwóch. O tyle było to niepokojące, że stawała się ona coraz głośniejsza. A co jest przyczyną tego? Takie oto kółko. A dlaczego mam tych kółek A cztery? To się zaraz dowiecie. Zapewne zdziwi Was, dlaczego ona tu stoi. Dlatego, że łatwiej jest ją naprawiać wyjętą z szafki, dlatego tu stoi. Przed wszelkimi naprawami oczywiście trzeba ją wyciągnąć z prądu. Mamy cały tył. To można sobie tak naprawdę odkręcić do wyczyszczenia. To jest nic skomplikowanego. Mamy takie piękne naręcze śrubeczek. Do dostania się tutaj, do odkręcenia jej, potrzebna jest końcówka Torx T X dwadzieścia. Można sobie to na wkrętarkę, ale można też po prostu kruczek za dwa trzy złote kupić i sobie kręcić. Natomiast wkrętarką jest dużo łatwiej i szybciej. Tylko przy przykręcaniu musicie uważać, żeby nie przekręcić, bo jednak to jest plastik i to można sobie niestety przekręcić gwint. A tak wygląda końcówka. Żeby, żeby ją naprawić, trzeba się dostać. Trzeba zdjąć górę i boki. A jak zdjąć górę? To jest już odkręcone, ale Wam pokażę. Trzeba odkręcić tu, tu. Wyciągamy zbiornik. I tu mamy kolejną śrubeczkę, którą po prostu odkręcimy.
Popychamy do tyłu i ściągamy górną pokrywę. Tu będziecie mieli masę kurzu. A jak wygląda taka suszarka w środku, to teraz Wam pokażę na zdjęciach, bo ja już ją rozebrałem, żeby zidentyfikować, co się tutaj zepsuło. E, więc teraz sobie popatrzcie. Na... I nie jest to ciekawy widok. Teraz musimy zdjąć bok. Od góry mamy takie same śruby. Tu i tu. Dodatkowo z tyłu była tu, tu i tu. W trzech miejscach trzeba odkręcić. Jak mamy to odkręcone, do góry i schodzi nam pięknie boczek. Tu też będziecie mieli pełno kurzu, od razu Wam mówię. No i tak samo tu w środku, tak jak na zdjęciu widzieliście. No i teraz co było przyczyną tego wspaniałego ha- hałasu? Co tu się wydarzyło? I dlaczego ona w ogóle głośniej pracuje? Gdy spojrzycie sobie tu pod spód, to tu mamy taką rolkę. Jedna rolka, druga rolka i analogicznie po drugiej stronie są dwie kolejne. Jak zaraz wymontujemy, to zobaczycie różnicę. Mianowicie ta rolka odspoiła się od, od plastiku, spowodowała uszkodzenie tej rolki łożyska. On stracił, bęben stracił swój, swoją oś i zaczął się kręcić w ten sposób. Góra, dół, góra, dół, góra, dół. I z czasem, jak ona była lekko tylko roz, rozwalona, no to z czasem się wyrobiły te pozostałe rolki, wytarły. I tutaj nawet widać, o, jak kawałki tej... O, słychać teraz, słyszycie? I kawałki tej rolki się tutaj wycierały i to hałasuje. Więc to przy wymianie rolek trzeba będzie w ogóle wyczyścić i zdjąć te, o, to czarne wszystko, do szczęścia to dobrze schodzi. A jak prawidłowo znaleźć część do swojej suszarki? Wpisujecie w internecie mm, numer swojej suszarki. Tutaj w tym przypadku jest to perfectcare osiemset, ale ten numer, który jest podany w tytule filmu, to jest jej właściwa nazwa. I po takim numerze szukacie produktu do swojego, do swojego sprzętu. W wielu sklepach internetowych, jakichś specjalizujących się w częściach zamiennych do A G D, Można napisać też wiadomość, że mam taką i taką suszarkę, czy znajdę taką i taką część. W tym przypadku te rolki nazywają się profesjonalnie rolka bębna suszarki ubrań. Tak to się nazywa. Słyszałem też nazwę łożysko bębna, chociaż to nie jest do końca łożysko bębna, no ale tak się tego szuka po prostu w internecie. Tych rolek nie odkręcamy naraz wszystkich, dlatego że bęben mógłby się obsunąć i byśmy mieli już wtedy duży problem z wymianą, więc wymieniamy je po, po jednej, po kolei. Najpierw odkręcę tą, która jest problematyczna. Wystarczy, jeżeli chcecie się troszkę pomęczyć, to wystarczy zwykły klucz płaski osiem. Ja natomiast mam klucz nasadowy z grzechotką, będzie mi łatwiej. Nie ma nic prostszego. Nie ma nic prostszego, jak po prostu nałożyć i odkręcamy. Śruba jest bardzo długa, więc trochę przyspieszymy film. To, to jest pył z tej rolki uszkodzonej. Mimo że to było sprzątane kilka dni temu, bo widzieliście, bo poczekałem, aż zamówię te rolki. Śruba wychodzi. Teraz lekko do góry bęben, unosi się i wyciągamy rolkę. Wychodzi. Czasem wyjdzie z tym plastikiem, ale to nie ma problemu, bo wystarczy go z powrotem wsadzić. To jest nasz problematyczny przyjaciel. Co tu się stało? Zobaczcie. Rolka jest odspojona. Porównajcie sobie teraz nową rolkę. To nowa rolka jest oryginalna, fabryczna. Po pierwsze, jak wsadzicie palce tutaj i poruszacie na boki, to tutaj jest luz. Tu tego luzu nie ma. Po drugie, no tu jest odspojone i ile jest starta versus nowa grubiutka i nie jest odspojona. Koszt takiej jednej roleczki dziewięćdziesiąt pięć złotych, niestety. Natomiast trzeba wymienić cztery, no bo tamte straciły swoje właściwości, powycierały się. E, czyli naprawa będzie kosztować trzysta osiemdziesiąt złotych, no chyba że ktoś nie ma klucza płaskiego i Torxa, no to jeszcze trzeba ze dwie dychy dołożyć na klucze, czyli około czterysta złotych będzie kosztowała ta naprawa. Patrząc na obecne ceny tych suszarek, czyli ponad dwa tysiące złotych i serwisu, który mniej jak tysiąc nie weźmie za przyjechanie i wymianę tego, myślę, że taka o, naprawa jest jednak opłacalna. Założenie nowej to nic innego jak znowu trochę do góry bęben. Nałożyć. Hops. I śruba. Wkręcamy najpierw palcami, potem dokręcamy. O, do pierwszego oporu, bo to jest plastik i takie dosłownie pół obrotu. Słyszycie jeszcze dźwięk? To stare rolki, ale nowa, nowa już na niej się oparł bęben. Teraz wykręcimy tą. Sytuacja jest ta sama, czyli lekko do góry i wykręcamy.
Do jutra będę kręcił. Śruba out, do góry i wychodzi. No wyłaź. O. O, proszę bardzo, tu od razu wylazło z całym. Wszędzie co, co wyjmujecie, to trzeba od razu to czyścić. To bez problemu, o, wychodzi z łożyska. Natomiast to łożysko ma tutaj ewidentne luzy, tego nie widać niestety na filmie będzie, ale ono tutaj całe chodzi w tym. No i jest wytarte. Nie straciło, nie odspoiło się od plastiku, ale tu jest wytarte, przez co hałasuje jak się i ślizga się po, i ślizga się po bębnie. No i nowe. Można tu o wsadzić. Potem kółeczko, znowu do góry lekko nałożyć. Ops. Na tych rolkach nie jest oznaczone, w którą stronę to się wkłada, więc po prostu je wkładamy tak jak wygodnie. Pie- pięknie z drugiej strony jeszcze hałasuje. Jedna strona jest zmieniona, czyli dwie rolki. Pozostaje nam druga strona. Odkręca się identycznie, czyli tak jak pokazałem na początku. Wymienię te dwie pozostałe rolki i zobaczymy, jak się będzie sprawowało. Jesteśmy po drugiej stronie. Mam piękne, czyste rączki, ale tutaj możecie sobie zobaczyć dzięki temu mechanizm, oczywiście też wyczyszczony. I tu są te dwie rolki, które tak hałasują. Teraz spróbuję... O! Słychać ten dźwięk. Ewidentnie od tej rolki. Wyciągamy te rolki, wymieniam oczywiście pojedynczo i wracamy. O, druga jest zepsuta, zobacz. Widzisz? Też jest rozwalona. Dlatego tak hałasowało. I pół obrotu. Dobra, uwaga, chwila prawdy. Nie ma. Nie ma dźwięku. Jeszcze tu trzeba te pasy, co, co były w, wytarte przez tamte rolki, trzeba je dokładnie wyczyścić i odtłuścić. Ale to będzie wszystko. Co tu jeszcze może się zepsuć kiedyś? Podejrzewam, że ten pasek może sparcieć, a to też jakoś kiedyś go wymienimy, jeśli coś by się z nim stało. On na razie hula, nie ślizga się, więc jest ok. Tu zaraz będziemy czyścić ten, ten pasek, co tu się wyślizgał i z drugiej strony też. No i warto jeszcze będzie przy okazji, jak już czyścimy, to to odkręcić i tutaj od tyłu bęben wyczyścić i tu jest taki wiatrak i z tego wiatraka też warto będzie powyciągać kurz i kłaki, więc ja to zaraz odkręcę, to jest po prostu garść śrub i pokażę Wam, co tutaj jest w środku. Całe szczęście, że śruby są dokładnie te same wszędzie, więc nawet jak się coś pomyli, to nie ma problemu. I teraz tak, to się podnosi i tak wyciąga. I tu mamy taką bułę wielką i tutaj musicie zobaczyć, tu jest Taki dziwny wynalazek, bo tu jest taka uszczelka naciągnięta. I tą uszczelkę warto jest zawsze przeczyścić i czymś nasmarować, co jest tłuste. No, oleju bym nie polecał, ale na przykład wazelinę. O, to można by było fajnie tutaj posmarować, żeby to tutaj potem lepiej przylegało. I tutaj mamy tył bębna. Tu warto wyczyścić, bo tu się bardzo dużo zbiera. No i mamy tutaj ten wiatrak. O, i on tutaj obraca, jest połączony z silnikiem i on napędza całą suszarkę. I proponuję jeszcze to sobie odkręcić, żeby zobaczyć, czy tam się kłaki jakieś nie pozbierały i wtedy to wyczyścić. Tym razem klucz nasadowy dziesiątka. Odkręcamy. Też jakby się zepsuło, to nic trudnego wymienić. Wystarczy odkręcić. Jest taki serwis, samemu można jej zrobić raz na jakiś czas i pochodzi. O, nie pozbierało się nic. Tu się też nic nie, nie pozbierało, widzę. Jest ok. Tutaj się bardzo często zbiera też dużo kłaków, o, tylko ręka jest brudna, więc nie ma tragedii. Można tam odkurzacz wrzucić i wyczyścić, co też zaraz zrobimy. Nie martwcie się teraz całym tym brudem. Ile się da, tyle się da. Wyciągniemy to jeszcze wszystko odkurzaczem i do skręcania suszarki już będzie wyczyszczone, bo jeszcze Wam pokażę, jak ją oczywiście skręcić do e, sprawdzenia i uruchomienia, czy naprawy coś dały. No i co? Po, z powrotem. Z powrotem. Posłuchajcie sobie, jak lata. No i przed złożeniem trzeba wyczyścić to. Mam tutaj rozpuszczalnik, akurat nitro, może być w ostateczności jakiś alkohol albo nawet zmywacz do paznokci. I te buły najpierw trzeba tutaj pousuwać gąbką. O, i one bardzo pięknie schodzą, elegancko. I tak sobie przekręcać cały bęben i na koniec przejechać szmatą tym rozpuszczalnikiem, to przetrzeć, żeby był odtłuszczony. Złożenie tyłu to nic trudnego. Po prostu wsadzamy tak, dopasowujemy i przykręcamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, chyba ze dwadzieścia śrub, tylko w drugą stronę. Jeśli robicie, jeśli robicie to wkrętarką, to uważajcie, bo trzeba to delikatnie, żeby plastiku nie rozkręcić. O, tak, z wyczuciem. Zakładamy boczek. Tak. Tu trochę można się niestety na, namotać z tym, bo trzeba tak wcisnąć i o! Na, nałożyć od góry. No i teraz trzeba to skręcić. Wkręt od góry. Hop, drugi.
I tutaj raz, dwa, trzy, no i cztery się znajdzie też. Drugi bok tak samo analogicznie z drugiej strony. A za chwilę jak przykręcę oba, to pokażę jak górkę przykręcić z powrotem. Górka jest bardzo prosta do zamontowania. Położyć, nasunąć. Jedna śruba tutaj od frontu, tą, którą wykręcaliśmy. I dwie z tyłu, tu i tu. Suszarka jest skręcona. Odpalamy i sprawdzamy, czy działa, czy nasze naprawy coś dały. Usuwamy zbiorniczek. Chwila prawdy. Jeszcze ją wypada wypoziomować, bo ona na tej podłodze nie jest wypoziomowana. W szafce była, ale to drobny szczegół. Nastąpiła cisza. Przestała się bujać, bo ona się bujała lekko przez to, że e, przez te wytarte rolki zniszczone bęben tracił oś. Nie ma hałasu. Musicie mi uwierzyć, że ona pracuje tak, jak pracowała, jak była nowa. Ze względu na to, że no, różnie mikrofony nagrywają, więc dla Was to może być głośno po prostu. Dla mnie jest to standard, to co było. Na pewno ten główny dźwięk, co słyszeliście, ucichł, a także był taki dźwięk, że nierówno ten bęben chodził, tak jakby, ciężko powiedzieć, skakał, stukał, coś takiego było. Tego teraz nie ma. Jest kompletna cisza, ona pracuje tak, jak była nowa. Suszarka wstawiona, chodzi pięknie, cichutko, równiutko. Czy po sześciu latach dalej jestem z niej zadowolony? Tak, bo tak naprawdę to była naprawa jak zużyte klocki hamulcowe w samochodzie, a przecież jak klocki się zużyją, to nie wyrzucacie całego samochodu. W związku z tym czterysta złotych na sześć lat użytkowania i to bardzo intensywnego, gdzie dziennie ona potrafi trzy razy chodzić, często przeciążona, jakieś kołdry, nie kołdry, poduszki, to wszystko tutaj lata i dalej chodzi. No mankamentem jest niestety to, że trzeba raz na jakiś czas ją rozkręcić i wyciągnąć te wszystkie kłaki, które widzieliście na zdjęciach, bo to nie jest za dobre. Dobrze, że to przy okazji żeśmy zrobili. Działa? Działa. Miejmy nadzieję, że kolejne sześć lat podziała. Naprawa za czterysta złotych samodzielna zakończona sukcesem.
Fachowiec, podejrzewam, wziąłby koło tysiaka za to, czyli pewnie pięćset za robotę, pięćset za części. I tak samo by to zrobił. No a nowa ponad dwa tysiące. Także sens tej naprawy samodzielnej zostawiam Wam do oceny. Dziękuję za obejrzenie dzisiejszego filmu. Zapraszam do subskrypcji, lajkowania, komentowania i oglądania innych moich produkcji. Podziałaś jeszcze trochę, stara.